Wróbel Alo, czajka Majka i turystyczna bajka.
Autor Bogusława Tutajewicz.
Ilustrowała Stella Czostyła.
W Katowicach na drzewie przy rondzie mieszkał wróbel, który nazywał się Alo Dądziel, znany z tego, że w potrzebie umiał znaleźć sposób na wszelkie niedole, a gdy się cieszył, ćwierkał wtedy ole ole.
W poniedziałek wczesnym rankiem ujrzał nad swoim gankiem przycupniętą czajkę Majkę. Co za radość, niespodzianka! Z ciepłych krajów powróciła moja koleżanka. Ole, ole!
Zapraszam, przyfruń do stołu. Zaraz przyniosę różne przysmaki. Świeżą rosę w kubkach z konwalii, do pożywnej zupy słoiczek pyłku z kwiatów azalii, dżem z muszek i okruszki z ciasta.
Wzruszona takim powitaniem Majka rzekła: Dziękuję, Alo, chętnie się poczęstuję, bo jestem głodna, zmęczona podróżą. Ale wiesz, że nie lubię miasta, dlatego krótko u ciebie zabawię. Muszę szybko wracać, bo czeka mnie praca. Moja rodzina na łączce, obok stawu Morawa, naprawia po zimie naszą posiadłość i będę pomagać. Tam jest cisza, przepiękna trawa, którą wymoszczę taras dla gości. I, jut- i jutro będę czekać na twoją rewizytę.
Zaprosiłam też inne ptaki, by razem z tobą ustalić szlaki najpiękniejszych wycieczek na nadchodzącą wiosnę i lato.
We wtorek rano wskoczył więc Alo na swego drona. Pojazd pilotowała żona Bona. Wziął wszystkie mapki, plany, zaznaczone na fotografiach bezpieczne krzaki i zielone gaiki, wijące się rzeki, strumyki, łąki pełne kwiecia trawy i wylądował w posiadłości Majki nad brzegiem Morawy, owacyjnie witany przez gości.
Wszystkie ptaki jako gospodynie pozdrawia Majka. Witajcie, niech każdy wygodnie się rozsiada w fotelach z miękkiego siana. Jerzy Jeż będzie serwował nam przygotowane przeze mnie dania. A teraz udzielam Ci głosu, Alo.
Don Dziel grzecznie podziękował i rzekł: Moi mili, tu na mapach zaznaczę wszystkie atrakcyjne szlaki. Proszę więc o wasze propozycje, bo każdy z was zna najlepiej swą najbliższą okolicę.
Pierwsza zgłosiła się sowa Dobrosława. Wszystkim starszym ptakom i tym, które nie mają drona, proponuję krótką wycieczkę do pobliskiego stawu Borki. Młodsze mogą wziąć rolki, bo tam są równe ścieżki. Piaszczysta plaża, smaczna, czysta woda, kolorowe łąki i nic nam nie zagraża.
Wrony spod Bytkowa zaproponowały Milowicki Las, Dzięcioł z parku Chorzowie Park. Gdy przyszła kolej na jaskółkę, ta, ta proponowała spacer na górkę Środulkę. Gołąb gruchał o dużej Jeneralskiej Górze i łąkach nad Białą Przemszą w pobliżu osiedla Bór, a Zięba nuciła o Dorotce Górce, często widzianej czapie z chmur.
Okazało się natomiast, że sikorka z żółtym brzuszkiem o imieniu Hania ma kuzynkę Jemiołuszkę, która mieszka nad Sosiną. Ja tam byłam, rzekła Hania, i wiem, że tamtejsze okolice są najlepsze do latania. Jest ogromny zalew, jak ocean, a na środku niedostępna wyspa. To dla ptaków raj, bezludzie. I nie wiedzie tam żadna maszyna. Alo, to będzie piękna wycieczka, więc zaznacz na mapie dwa kółeczka. Jedno, zielona wysepka, drugie, duże Sosina.
Teraz ja! Zakrzyczała sroka Leontyna. Sosina to bardzo odległa kraina. To dla młodych i silnych ptaków wyprawa. Bliżej jest park leśny Rezydencja mojego prapra dziadka Wacława.
On miał piękną żonę, proską Kazię, która według rodzinnej legendy lubiła stroić się w błyszczące piórka i popisywać na pokazach mody. Przed laty zachwyceni widzowie krzyczeli: Kazia, mierz, Kazia, bierz! Nowe suknie, diamenty znalezione w czarnej ziemi. Dlatego posiadłość mego praprzodka z czasem nazwano Kazimierz.
Tam właśnie ten park i las, i rozległe jeziora. A gdyby ktoś chciał poszaleć, to są jeszcze zjeżdżalnie, huśtawki, różne kolorowe zabawki. Ale tam mieszka też groźny kot. Wybierzcie się kiedyś w tamte okolice. Ten leśny park znajdziecie w lot. Tylko uważajcie na wielkiego kota.
Wreszcie przyszedł czas na Drozda Prota. Jak wiecie, jestem stąd i proponuję teraz spacer do Hubertusa. To właściwie cztery stawy, a liczne płycizny. Świetne miejsce do zabawy. Poproszę znajome mewy, by pełniły nad wszystkimi wartę.
Rozprostujmy więc skrzydła i lećmy tam, bo to blisko. A w kolejne pogodne dni będziemy oblatywać inne szlaki i odwiedzać znajome ptaki, rzekł Alo. Wirowali nad wodą, nad drzewami, dreptali po ścieżkach, radośnie ćwierkali także o innych wycieczkach. Fruwali, a słońce grzało ich piórka. Nagle z góry dojrzeli jakieś dziury, jakieś na ziemi liszaje. Zdziwiony Alo i Majka.
Przysiedli na najniższych gałązkach, pod którymi ścieliła się jakaś obrzydliwa ściółka. Gdy wtem pojawiła się Rudzia wiewiórka, rudą kitą względnęła na wszystkie ptaki i rzekła: Bardzo mnie to boli i jestem wielce zmartwiona, bo jak sami widzicie, Hubertusy toną w śmieciach. Wszędzie jakieś puszki, butelki, opakowania, papierki, a nawet stare portki zawieszone na krzakach za szelki.
Na te słowa Rudzi podniósł się ćwierk wielki. Przecież i oczywiście to zgroza, rzekła czajka Majka. To niedopuszczalne, tak śmiecić, zaskrzeczała sroka Leontina. Ja tu mieszkam od lat i z całą rodziną zakupuję te śmieci, ale ich stale przybywa, rzekła ruda wiewiórka. A to pech! Miał być piękny spacer, a tu śmietnik.
To wielki grzech tak niszczyć przyrodę, zagwizdał Prot. Trzeba zorganizować ptasi zlot i temu zaradzić. Tak, koniecznie zlot i zaradzić. Pohukiwała sowa Dobrosława do Majki. Przecież i oczywiście to wielki skandal, włączyła się Czajka i rzekła do przyjaciela. Alo, jako twoja najbliższa koleżanka, proszę, wymyśl coś.
Zasępił się Alo. Po chwili zaćwierkał. Nie możemy bezczynnie patrzeć na ten bałagan. I bez przerwy na mapę zerkał, bo do głowy przyszła mu pewna myśl. Podziękował Majce za gościnę i pożegnał pozostałe ptaki. To wszystko na dziś. Teraz muszę wracać do domu przy rawie i popracować, bo mam już w głowie pl- plan gotowy prawie. Cześć, Majka!
Alo skoczył na drona i na koniec rzekł. Obiecuję, że jeszcze tej wiosny wymyślę coś. Pierwsza o tym się dowie moja koleżanka Majka. Ale to będzie już nowa, ekologiczna, a może i kryminalna bajka. Ale!